Panie i panowie, przed nami starcie w formule MMA zakontraktowane na 3 rundy po 3 minuty w limicie kategorii półśredniej. Sponsorem tego pojedynku jest firma TechBet. A w tej walce zmierzą się w narożniku niebieskim 22-latek mierzący 180 cm i ważący 76,8 kg. Reprezentant GŁD GF Team Piła, Gracjan Wyroślak! Oraz jego przeciwnik w narożniku czerwonym. To 27-latek mierzący 180 cm i ważący 76,6 kg. Zawodnik Berkut Arrachion Olsztyn, Arkadiusz Świder! Walkę poprowadzi sędzia Piotr Michalak.
Rozpoczynamy piątą walkę na Sharks Attack 2. W niej Gracjan Wyroślak, chłopak pochodzący z Piły, zaczynał swoją przygodę ze sportami walki od judo. Czarny pas judo zaczynał u Tomasza Jopka w Pile i tam jako zawodnik judo kilkakrotnie startował na Mistrzostwach Polski, był nawet siódmy.
Runda pierwsza.
A jego przeciwnikiem Arkadiusz Świder z Berkut Arrachion Olsztyn.
Jednego z takich wiodących klubów, jeżeli chodzi o tę formułę, skupiających się na tym bardzo mocno i trenujących od samego początku już wielopłaszczyznowo, tak wszechstylowo, jak to się mówi. Bardzo doświadczeni trenerzy. I widać
Kilku dobrych zawodników z tego klubu, także jest to już pewnego rodzaju tradycja, ale też Gracjan bardzo dobrze odpowiedział na low kick Arka mocnymi ciosami.
dokładnie.
Na razie walka zdecydowanie w płaszczyźnie stójkowej, dużo kopnięć, uderzeń.
No to bardzo blisko, ta pięta smyknęła blisko wątroby Gracjana.
Dobra odpowiedź Gracjana i low kick poprawiony.
Tak. Wchodzi teraz takie tendencje atakowania łydki, niski cios, trudny do przechwycenia. Dobre zejście tutaj do nogi, zablokowanie, tak. Obalenie. Gracjan Wyroślak w gardzie Arkadiusza Świdr. Zobaczymy, jak sobie poradzi Gracjan, mając na macie swojego przeciwnika.
Dla Gracjana zdecydowanie wiemy, że jako judoka to jest taka naturalna płaszczyzna, a powinien też potrafić się w niej nieźle bronić przed różnego rodzaju pomysłami Arka, gdzieś dojścia do balachy, trójkąta czy innych, bo tutaj widzimy gdzieś pod...
O, już ładnie. Skręca się biodrami, tak, zabiera rękę.
tak.
No i teraz inicjatywę tutaj przenosi Arkadiusz Świder. Ach, blisko, blisko.
Mamy wyprowadzoną balakę.
Blisko uratował się skręceniem łokcia Gracjan Wyroślak, ale naprawdę było blisko.
Ale to pokazuje właśnie tą znajomość parteru i dobre czucie.
Dokładnie. Teraz już musi wstawać. Arkadiusz Świder musi wstawać, tak, po siatce i obracać się do swojego przeciwnika.
Cały czas przytrzymuje tą rękę, żeby nie dać wpiąć się w plecy Gracjanowi.
Gracjan, tak, musi odciągać. I teraz tutaj powinien lewą nogą Gracjan, tak, wpinać, próbować się wpinać do wystawionej lewej nogi Arkadiusza.
I dociskać go cały czas w dół, żeby Arek nie był w stanie wstać. Mamy podebranie.
O, jest. Tak, z drugiej strony. I od razu chwyt na duszenie.
I mamy duszenie za pleców.
Bardzo szybka i pewna akcja.
Czyste, czyste.
Czyste, piękne duszenie. Brawo.
Dobre zakończenie walki.
Świetne poddanie. Ale było widać bardzo doświadczeni obydwoje zawodnicy, zresztą ich rekord amatorski Gracjana 19 starć i Arkadiusza
Panie i panowie, już teraz zapraszamy do klatki
Prawie
31.
sponsora tego
31, tak.
I to jest tutaj wniesione do oktagonu, bo widać, że chłopaki czytają każdą pozycję, nie panikują.
pojedynku, przedstawiciela firmy TechBet. Za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowych pucharów oraz nagród rzeczowych po tym pojedynku.
Po prostu Gracjan był szybszy, tu zaatakował, już miał przez chwilę lewy hak.